Cześć wszystkim, tutaj, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj będzie o rozmowie, a raczej spinie między panią minister edukacji Barbarą Nowacką a panem księdzem Tadeuszem Rydzykiem. To będzie taki krótki vlog, ponieważ chciałbym tutaj coś tak powiedzieć, po prostu wesprzeć panią Barbarę Nowacką, bo ja generalnie panią minister lubię. Nie ze wszystkimi jej pomysłami, nie ze wszystkimi jej rozwiązaniami się zgadza, natomiast ją lubię i generalnie to jest taki mój vlog wsparcia, ponieważ ona generalnie fajnie zgasiła pana Tadeusza Rydzyka i mi się to bardzo podobało, nie? Że fajnie go załatwiła, że tutaj nie będzie drugiego Watykanu, tylko tutaj będzie Polska, tu będzie wolność religijna, nie będzie zmuszania ludzi do chodzenia na religię, do wierzenia w Boga i tak dalej, nie? Mi się to generalnie podobało. To jest też w kontekście tego, no, że ona zrobiła, ukróciła lekcję religii po prostu w szkołach, nie? No teraz katecheci walczą o to, żeby była obowiązkowa religia lub etyka w szkołach. Ja jestem temu przeciwny, nie? Ja co prawda dałem tam, dałem tam po prostu kompromisowe rozwiązanie, żeby z tej etyki wywalić chociaż sferę sacrum, ale to jest takie rozwiązanie kompromisowe na wypadek, gdyby ta ich ustawa, pod którą zbierali podpisy tych katechetów, no po prostu jakby weszła w życie, nie? No, że po prostu trzeba mieć plan awaryjny, że po prostu wykopanie lekcji religii pani Barbarze Nowackiej może się nie udać, nie? No bo ludzie generalnie nie, nie bronią pani Barbary Nowackiej, nie bronią tych jej reform. To po prostu widać na wszystkich serwisach. Ja, ja jestem na wielu grupach takich ateistycznych. No i tam po prostu ludzie są przekonani, że nie, że, te, że ta ustawa tych katechetów to ona nie przejdzie, na pewno nic się nie stanie. No a tymczasem matematyka wyborcza jest taka, że PiS będzie na pewno za tym. Pan Hołownia mówił, że jest za tym. W P S L-u ma nie być dyscypliny klubowej, no ale część P S L-owców jest za tym. Nie wiemy jaka, nie wiemy czy duża, czy mała. Część może się na przykład wstrzymać. Co też generalnie jest głosowaniem za tym, no nie ukrywajmy. No a część może po prostu być za nie, no i tyle, no. Jest zagrożenie, że to przejdzie i trzeba też się przygotować na to. Natomiast no trzeba wspierać panią Barbarę Nowacką, żeby ona trzymała się swojego, swojej linii, bo ona robi dobrą robotę, nie? No religia nie powinna być obowiązkowa, religia powinna być, uczestnictwo w lekcjach religii powinno być dobrowolne.
No i tyle, nie? No nie powinno być czegoś takiego, że się ludzi zmusza do uczestnictwa w lekcjach religii niektórych. Bo te re- lekcje religii, one u nas nie są świeckie, nie? One nie są neutralne, tak jakby, jak to sobie katecheci czasami wyobrażają, nie? Lekcje etyki zresztą też nie są neutralne, one są wyznaniowe, oba przedmioty są wyznaniowe. Na obu przedmiotach jest gadanie o Bogu, o właśnie sferze sakrum. Nie ma żadnej, żadnego tam odniesienia się do innych religii, systemów etycznych, filozoficznych. Nie ma żadnego skontrowania na przykład z systemami ateistycznymi czy czymś takim. To jest po prostu typowo, to są, oba przedmioty są typowo religijne, nie? I tutaj no, trzeba wspierać panią Barbarę Nowacką, trzeba ją wspierać. I ona generalnie fajnie tam e, powiedziała właśnie panu Rydzykowi, że po prostu no, Kościół nie będzie tutaj dys- dyskutował, nie będzie decydował. E, I to mi się podobało, nie? No to, to co robi pan Tadeusz, Tadeusz Rydzyk, no to jest według mnie bardzo niesmaczne. No też no już wychodzą na przykład e, w, w mediach na przykład, że katecheci czy księża się chwalą, ile zarabiają na tych lekcjach, nie? I tam podają jakieś tam duże kwoty. No i generalnie no widać, że Kościół walczy o kasę po prostu z tych lekcji katechezy, nie? Tu nie chodzi o żadne tam uczenie dzieci czegokolwiek, żeby te lekcje po prostu były dla kogokolwiek przydatne, poza może katolikami. Tu chodzi o to, żeby Kościół miał z tego kasę, nie? Kościół dzięki temu sobie zarabia i to jest po prostu łatwy zarobek. Można pójść do, do, do szkoły, poopowiadać dzieciom dowolne rzeczy. To jest to nie, niezwiązane po prostu z religią, no bo na wielu lekcjach religii to się nic nie robi. Ja sam miałem w liceum na przykład księdza, no, który nam wypożyczał filmy z Chuckiem Norrisem. No fajnie, ja lubię filmy z Chuckiem Norrisem, ja lubię filmy karate. No, natomiast na lekcji religii, no to każdy chciałby się dowiedzieć czegoś o wierze, nie? No to teoretycznie przynajmniej, no ja generalnie jestem z katolickiej rodziny, mimo że jestem ateistą, nie? Ja z tego kościoła zamierzam kiedyś wyjść w ogóle całkowicie formalnie, nie? Natomiast no, no póź-, na późniejszych lekcjach to w ogóle się nic nie robiło, nie? Mieliśmy takiego katechetę, no, u którego się siedziało na lekcji, no i dopiero jak było za głośno, jak za głośno tam gadaliśmy czy coś, no to proszę być cicho, bo za chwilę będzie lekcja, nie? No i tej lekcji i tak nie było, wszyscy siedzieli, się nudzili, nie? No i po prostu, no, często te lekcje po prostu nie są przydatne, nie, nie uczą niczego, nie, nie ukrywajmy. No są to darmowe po prostu pieniądze dla katechetów i księży, nie? Często.
No i wiecie, no jakby mi ktoś zaoferował darmowe pieniądze za cokolwiek, to bym wziął. Jakby ktoś mi chciał zabrać te darmowe pieniądze, to też bym się wkurzał, że mi zabierają darmowe pieniądze moje, yy, które ja chciałem sobie brać jeszcze, nie? To jest normalna po prostu ten. No oczywiście, no jest jakaś tam, jakiś odsetek normalnych katechetów, którzy uczą, którzy przy, próbują też trafić do wszystkich na tych lekcjach. Są też normalni na przykład nauczyciele etyki, którzy wychodzą poza program i uczą na przykład Kanta czy utylitaryzmu. Natomiast no to jest mniejszość, nie? Program, program tych zajęć jest wyznaniowy. Program tych zajęć obu przedmiotów jest skierowany tylko do katolików, nie, nie, nie oszukujmy się. No i po prostu oba te przedmioty są <clears throat> po prostu stały się paśnikiem po prostu dla, dla ludzi, którzy chcą pójść na nauczyciela, ale nie chce im się uczyć, nie chce im się nic robić w tej szkole specjalnie pożytecznego, no i po prostu żeby to był taki paśnik, na którym można zarabiać pieniądze, nie? No, no to jest, a po prostu garstka jakichś tam katechetów czy nauczycieli etyki jest w porządku, nie? No i to tak niestety to wygląda i tak niestety to jest. To nie powinno na pewno tak wyglądać. Potrzebne są oczywiście zmiany programowe w, tych, w obu programach, nie? Ale też no, oba, o, o, w obu przedmiotach, no, ale oba przedmioty powinny być nieobowiązkowe. Powinna być możliwość zwolnienia się i z etyki, i z religii, nie? I dobrze, że to jest, dobrze, że te lekcje są te, będą teraz na pierwszej lub ostatniej godzinie. Ja się z tym zupełnie zgadzam, bo nie rozumiem, czemu dzieci, które na to nie chodzą, y, mają czekać dłużej albo mm, mieć okienka, nie? No bo to jest w ogóle bez sensu. No nie powinno tak być, no ale też trzeba zmienić po prostu programy tych przedmiotów po to, żeby one były po prostu normalne, nie? No trzeba też tam e, zmienić po prostu zasady prowadzenia tych przedmiotów, bo to nie może być tak, że e, katecheta sobie siedzi z dziećmi i nic nie robi, nie? I generalnie nic tam się nie uczy nikt i po prostu pieniądze za darmo sobie bierze. Też nie może być tak, że no na lekcji etyki, która jest która z założenia ma być świecka, która ma być skierowana do osób niewierzących lub ateistów czy lub, lub ludzi innej wiary, no że na takiej lekcji się mówi o Bogu, o jakiej, czyta się jakieś tam encykliki papieskie, jakieś teksty Tomasza z Akwinu, jakichś tam filozofów takich typowo związanych z katolicką nauką społeczną. Nie ma żadnych innych nurtów etycznych.
No to to jest po, jest po prostu taka po prostu indoktrynacja, tam Bóg jako źródło wszelkich praw, nie? Te, te, tego typu tematy są przerabiane. Sobie możecie wejść i zobaczyć na mm, stronie ministerstwa. Tam jest, tam są programy wszystkich zajęć, wszystkich lekcji i sobie zobaczyć, czego się dzieci muszą uczyć na lekcjach etyki. No i to takich właśnie skierowanych właśnie do, do ateistów, nie? Tam, tam normalnie mają treści o Bogu, nie? O, o chrześcijaństwie, nie? Nie mają o żadnych innych systemach etycznych czy filozoficznych, nie? Nic nie mają tam innego. No, jeżeli nauczyciel nie wyjdzie poza ten program, no to będą indoktrynowane takimi treściami, no niestety. No i tutaj generalnie pani Barbara Nowacka robi bardzo dobrą robotę. Ja jestem murem za panią Nowacką. Pani Nowacka jest jedną z moich ulubionych ministerek w, ty, w tym rządzie. No i co? No, mam nadzieję, że Kościół po prostu nie uda się Kościołowi postawić na swoim, że będziemy mieć świeckie, normalne państwo. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa. Pa pa. Mi się zawsze myli, bo z tej strony mam kamerki często, nie? Dzisiaj sobie z laptopa tylko nagrałem. Pa pa.